Cześć słoneczka, witam Was raz jeszcze bardzo ciepło i bardzo serdecznie. No z uwagi na sytuację, jaka była, moi drodzy, nie zrobiliśmy sobie tygodniówki. Ale moi drodzy, że tak powiem, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy rzucili sobie karty, załóżmy do 1 listopada włącznie, kochani, czy też do końca 31 października oczywiście, żeby zobaczyć sobie, kochani, co też ten tydzień dla każdego znaku będzie chciał, kochani, wnieść. I moi drodzy, też tym, oczywiście tym, idąc za tą myślą, o może w ten sposób, karty zostały, że tak powiem, tutaj dla Was, moi drodzy, przygotowane. I moi drodzy, odłożymy sobie kubkę numer 2, kubka numer 2 <clears throat> leci na bok. I moi drodzy, przelecimy sobie po kolei każdy znak zodiaku, żeby zobaczyć, co ten tydzień, moi drodzy, tutaj dla każdego znaku chce wnieść. Jeszcze na chwilę obecną, kochani, nie mogę Wam się pokazać. <laughs> Muszę troszeczkę, że tak powiem, tutaj zregenerować siebie samą, moi drodzy, żeby i w jakiś sposób no, móc tutaj swoje lico przed Wami, kochani, pokazać. Ale powiem Wam, że naprawdę, słuchajcie, siła energii, którą Wy tutaj dajecie, no Wy tutaj oczywiście, Magiczna Chata na fejsie, moi drodzy, działa cuda. Ja po prostu podnoszę się z dna, także jest bardzo dobrze, moi drodzy, i mam takie poczucie, że tutaj gdzieś, słuchajcie, góra, tak, to znaczy no wszystkie tutaj oczywiście, mam tutaj na myśli tatę swojego oczywiście, tak jak i też i powiedzmy no innych przodków. Mam takie poczucie, że oni się uśmiechają, bo mówią: Magda, weź się do roboty, bo nam jest generalnie bardzo dobrze. Słuchajcie, tak to czuję i dlatego też, słuchajcie, tych czytanek jest po prostu więcej. Mam nadzieję, że ta energia we mnie się przynajmniej utrzyma, kochani, żeby mogła tutaj razem z Wami pięknie współpracować. Kochani, startujemy. Świeczka miga, mrygocze. To jest, kochani, też bardzo dobry znak. To jest taki znak, tak na przyszłość, gdybyście palili świecę, że właśnie obecność tak zwanych duchów, tak, bo to bardziej powiem to w takich kategoriach, bo pewnie większość z Was taką nazwą operuje, że są obecni. Więc bardzo dobrze, kochani. Aha, czytanko pod tytułem Co chcą Wam powiedzieć Wasze osoby zmarłe, moi drodzy, planuję zrobić. To znaczy ja sobie je nagram dzisiaj, ale opublikuję, moi drodzy, troszeczkę później, bo wiecie co, chciałabym, żeby to tak było bardziej, wiecie, bliżej no, tego 1 listopada, więc kochani, może jakoś, no nie wiem, jakoś, no jakoś tam zrobimy sobie, moi drodzy. Co chcę wnieść, słuchajcie, czas do 1 listopada dla baranka. I kochani, lecimy z barankiem. Kochani, wysyp wiadomości bardzo takich uczuciowych i miłosnych pokazuje mi się. Oczywiście pamiętajcie, że to są energie ogólne i tutaj oczywiście nie z każdym barankiem będzie to współgrało. Tutaj ukłon i pozdrowienia dla Boże, jak ty masz na imię. Dobra, ale nazwisko Kitka.
Bardzo Cię gorąco pozdrawiam, kochana. W każdym bądź razie, bo wiem, że jesteś barankiem, tak? Ale moi drodzy, idą tutaj jakieś bardzo dobre wiadomości, moi drodzy, dla jednych do 1 listopada będą to stricte miłosne informacje, stricte miłosne przekazywanie sobie bardziej drogą internetową jakichś flirtów, cudów, wianków, takich miłosnych, słuchajcie, bardzo fajnych klimatów, ale jeszcze dla innych to, kochani, mogą być po prostu zwykłe, radosne, uczuciowe, sympatyczne informacje, czyli że możecie sobie nawet z kumpelami czy z kolegami, kochani, gadać, bo to nawet nie o to chodzi, ale gdzieś tutaj, kochani, bije taka bardzo fajna, uczuciowa energia. To mam na myśli, bo moi drodzy, rycerz kielichowy to oczywiście jest facet, który wyznaje nam uczucia, tak? Czy też tudzież osoba, która nam te uczucia wyznaje, ale moi drodzy, jeżeli to nie chodzi o relacje i o związki, to może być po prostu taki klimat, w którym będziecie uczuciowo dosyceni, napełnieni tymi uczuciami pozytywnymi, tak? Czyli takie szczęście będzie tutaj biło z tych wiadomości, takie poczucie nie jestem sam czy nie jestem sama. Mam fajne koleżanki, mam fajnych kolegów, coś jakoby na ten klimat, tak? I wasza uczuciowość, czyli coś bijące od strony serca, kochani, może się zwyczajnie, kochani, radować. Możecie mieć takie poczucie, no wiecie, o co mi chodzi, że nie jesteście samotni, tak? Że jest tutaj wśród was bardzo dużo fajnych ludzi, którzy was w jakiś tam pewien sposób podciągają do góry i wasze serce może się tutaj pięknie radować. Tak jak ja raduję się z was, tak? Z was, że was wszystkich mam. Więc to może być tego typu klimat również. Pewne sprawy na tle uczuciowym i emocjonalnym mogą też, kochani, bardzo szybciutko ruszyć z miejsca, czyli coś nagle przyspieszy, co dla niektórych oczywiście również, kochani, baranków. Piękne karty, kochani. No byczek ma nieco gorsze. <laughs> To znaczy gorsze jak gorsze. Ja wam zaraz je przeczytam też w optymistycznej wersji, ale też przeczytam w takiej, powiedziałabym, lekko negatywnej, z którą możecie, pamiętajcie, coś zrobić, bo ja tych kart nie czytam po to, żeby was dobić, tylko raczej po to, że to jest jakaś wskazówka, że jeżeli być może poczynicie pewne sprawy zupełnie inaczej, to to się nie wydarzy, tak? No ale karty sugerują, że może. Kochani, karta mówiąca o tym, że jeżeli są co niektóre, zacznę od tych negatywów, kochani, a potem skupimy się na tych, powiedzmy, pozytywach. Karty wskazują na taką sytuację, w której być może, słuchajcie, jakieś plany dotyczące podróży, spotkania, ruszenia z czymś do przodu, zostawienia czegoś mogą się nie powieść. Może tutaj nastąpić jakaś porażka. To dla jednych. Jeżeli coś takiego nastąpi, kochani, zróbcie wszystko, żeby się nie wydarzyło, ale może tak się zdarzyć, moi drodzy, że się wydarzy. No i tutaj trudno, tak? Będzie trzeba z czymś powalczyć, będzie trzeba się tutaj być może, no nie wiem, będziecie myślały, że coś pójdzie gładko, sprawnie i klarownie i może nie pójść z jakichś pewnych przyczyn.
To może być też karta mówiąca o tym, odetnijmy się od czegoś i zwyczajnie pójdźmy z czymś do przodu. No i karta wiodąca może mówić o tym, że może być ciężko, może być trudno i możecie również, kochani, w tym zakresie zaliczyć jakąś porażkę. Ale w pozytywie, gdzie tutaj to tak wiecie co, te karty czuję 50 na 50, to mam tego typu klimat. Słuchajcie, jest... Nie mogę tego <laughs> powiedzieć. Ale dobra, mam to gdzieś. Jest chujnia. Słuchajcie, jest źle, jest po prostu dramatycznie, jest tutaj pole walki w jakimś zakresie, są jakieś przeszkody do pokonania na chwilę obecną. Ale ten tydzień pokazuje, że zostawiacie ten cały syf za sobą. Bo słuchajcie, to jest karta bramy, karta przejścia. To jest taka sytuacja, nie oglądajmy się za siebie, tak? Czyli tutaj jakby ta cała akcja piątki mieczy, która tutaj ewidentnie pokazuje, słuchajcie, no takie pole bitewne, jakieś przeszkody, jakieś trudności, które są na waszej drodze, jakaś taka sytuacja walki wręcz, być może z kimś, być może o coś, bo nie wiem, co to może być, co niektóre byki będą zostawiały za sobą i powiedzą sobie tak jakby, nie mam ochoty już cofać się do tyłu, nie mam ochoty już na to patrzeć, chcę już to zostawić w tyle. I spakujecie, kochani, manele, to znaczy, no nie chcę powiedzieć, że tam będziecie pakować walizki, bo to nie o to chodzi, ale gdzieś, moi drodzy, być może to wy ugracie to bardzo dobrze, to wy utniecie łeb, słuchajcie, swoim wrogom i w pewien sposób będziecie mogli otwarcie i pięknie otworzyć tą furtkę, tą bramę i pójść z czymś naprzód. I tak ma to być. To znaczy nie przyjmujemy wersji pierwszej, moje drogie byki, bo ja tutaj nie chcę, żeby pojawiły się byki, które, że tak powiem, nic nie zrobią, nie utną łba, słuchajcie, swoim wrogom i, że tak powiem, będą żyły w porażce i nie pójdą do przodu, tak? Więc wykorzystujemy wersję numer 2. Zawalczymy, pokonamy i idziemy naprzód, nie oglądając się za siebie. I ja tą wersję przyjmuję i wy również, moi drodzy, tak ma być. Bardzo piękne karty. Wówczas, <laughs> oczywiście. Jeśli chodzi o bliźnięta, moi drodzy, taki bym powiedziała troszeczkę burzliwy ten tydzień do tego 1 listopada może się tutaj pokazać, ale moi drodzy, z pewnym przesłaniem, mówiącym o tym, że możecie o coś zawalczyć, może was coś faktycznie zdenerwować, wkurzyć wręcz, moi drodzy, może być dosyć brawurowo i tak dosyć dynamicznie, no bo umówmy się, no rycerz mieczy nie jest spokojną kartą, to jest karta mówiąca o takim bardzo, słuchajcie, no powiedziałabym gościu, który, słuchajcie, jak trzeba zrobić dym, to ten dym zrobi, tak? Ale ma swój cel w tym wszystkim. On do czegoś, kochani, zmierza. Być może to jest to, że co niektóre z was przejrzą na oczy. Zwyczajnie. Jakby zobaczą prawdę, której bały się zobaczyć. Może to będzie impuls, co dla niektórych bliźniąt do tego, że powiecie, no dobra, kurde, no dobra, no to teraz to już nie ma co, tak? No ja już w tym momencie budzę się, pobudzam się do życia i w pewien sposób muszę tutaj brnąć do celu i już nie patrzeć na nic.
Ale może też tak, kochani, być, że wy po jakimś burzliwym, powiedzmy, tygodniu, mam nadzieję, że to nie będzie się ciągnęło cały tydzień, że to będzie tam, powiedzmy, no nie wiem, kwestia dnia, czy tam powiedzmy dwóch, ale gdzieś tutaj, moi drodzy, pobudzicie się do działania, przejrzycie na oczy, zobaczycie jakąś prawdę, której być może nie dostrzegaliście wcześniej, co niektórzy, i moi drodzy, będziecie odcinać wszystko to, co negatywne, to, co wam nie służy i jednocześnie, kochani, gdzieś z prawdą na oczach będziecie brnęli do przodu. No bardzo dobrze. No i tak właśnie macie robić. Jeśli chodzi o raka, słuchajcie, no żeby nie było, że jakiś ktoś z przeszłości, bo tu ewidentnie pokazuje się jakaś karta, słuchajcie, jakiegoś comeback, jakiejś sytuacji, być może jakiejś osoby, takiego wracacza, moi drodzy, albo kogoś, kogo znacie już przez jakiś okres czasu, z kimś, z kim się, nie wiem, spotykaliście, byliście, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, albo to wy, jeżeli to nawet nie jest jakaś osoba, to wy, wspominający jakieś stare, dobre dzieje, bardzo fajne zresztą wspomnienia, bo szóstka kielichowa nie jest niczym złym, to są, słuchajcie, naprawdę zajebiste, fajne wspomnienia. Będziecie chcieli to przywrócić z powrotem. W tym tygodniu. Nie wiem, to może tak być, że ten ktoś się do was odezwie, to ten ktoś ponownie powróci, bo karta koła ewidentnie, słuchajcie, mówi o tym, że znowuż coś zatoczyło swój bieg. Gdzieś tutaj znowuż coś się obróciło, tak? Czyli załóżmy, ktoś od was odszedł albo nie mieliście z kimś kontaktu, drogie raki, no i, że tak powiem, ponownie wchodzicie do tej samej rzeki, do tej samej wody, czy też do odnowienia pewnego kontaktu, tak? No i tak się też może zdarzyć, że w tym tygodniu, drogie raki, zajmiecie się ponownie przeszłością, zajmiecie się ponownie kimś z przeszłości, będziecie odgrzewać kotleta, tak? To dla jednych. A co niektórzy, moi drodzy, być może chcą, być może faktycznie będą wracały do czegoś, ale będą chciały zmiany, to znaczy takiej zmiany o 180 stopni. Powiecie, dobra, spoko, ja mogę do tego wrócić, ale muszę coś zmienić, żeby nie było identycznie, żeby nie było tak samo. No i gdzieś tutaj będziecie być może uskuteczniali pewne rzeczy w taki sposób, żeby nie były one jota w jotę takie same. Jeśli chodzi o lwa, słuchajcie, co niektóre z Was, które kurczowo czegoś się trzymały, bo mogą takie lwy, kochani, być, mogą zechcieć to puszczać i iść do przodu. Nie siedzieć w przeszłości, nie siedzieć w tym samym, puścić pewne jakieś przekonania, pewne jakieś, słuchajcie, poglądy, albo też tudzież zostawić wreszcie jakąś przeszłość za sobą. Ja mam takie wrażenie, bo karta szóstki mieczy mówi, dobra stara, weź już przestań, weź to puść w cholerę, nie trzymaj się kurczowo czegoś, tylko zwyczajnie idź naprzód, zobacz, co ci jeszcze życie przyniesie.
Otwórz się na tą nową rzeczywistość, tak? W pewien sposób, bo kurczowe trzymanie się czasami, kochani, czegoś nie jest dobre do końca. To znaczy, okej, być może jest dobre, jeżeli to tutaj jest dobre dla was, ale jeśli nie jest, no to po cholerę się tego trzymać. Więc ja mam takie wrażenie, kochani, że wy coś puścicie, dlatego że wiodącą kartą jest pójście naprzód. Zostawiacie coś, mam takie wrażenie, albo puszczacie się czegoś i idziecie do przodu. W tym tygodniu, kochani. Jakieś podróże też mogą, kochani, tutaj się bardzo mocno pokazać. Chęć bycia blisko z kimś i uskutecznić właśnie w ramach tego być może jakiś wyjazd, jakąś podróż, co niektóre lwy w taki sposób również w tych kartach mogą mi się pokazać. Jeżeli chodzi o pannę, moi drodzy, to mamy sytuację taką. Zrzucacie prawdopodobnie, znaczy tak, jesteście czymś bardzo mocno, kochani, obciążeni. To może być wszystko. To może być sytuacja, słuchajcie, obowiązków domowych, zawodowych, ale ogólnie też waszego stanu ducha, waszej psychiki, moi drodzy, wszystkiego. Jest wam z czymś ogromnie ciężko. Ale słuchajcie, to jest dziesiątka. Dziesiątka bardzo często mówi o tym, żeby zakończyć coś. Zakończyć, jeżeli coś jest, kochani, faktycznie dla was niefortunnie ułożone, jest słabe, jest złe, obciążające, no to będzie mówiła, dobra, wiecie co, weź to puść w jasną cholerę po prostu. Wstań na nogi i wy, kochani, w tym tygodniu wstajecie na te nogi. Macie kartę mówiącą o tym, że coś was nagle pobudzi do życia, zadzwoni jakiś, kurwa, wiecie, dzwoneczek tak zwany. No, sorry. <laughs> Ale wiem, o co chodzi. Słuchajcie, może zadzwonić jakiś dzwoneczek, jakaś taka sytuacja pobudzająca was bardzo mocno do tego, żeby pójść z czymś naprzód. I wy, moi drodzy, gdzieś tutaj stwierdzicie, dobra, to dosyć, dosyć tego stanu, ja idę do przodu. Alternatywnie, jeżeli ktoś już poszedł do przodu, zaliczył jakąś przygodę, zaryzykował coś, poszedł na spontanie naprzód, to nagle, moi drodzy, możecie czymś być przemęczeni. To znaczy być może tym bieganiem w prawo, w lewo i tak dalej, słuchajcie, bez namysłu. I co niektórzy mogą nagle, słuchajcie, w tym tygodniu zwyczajnie być przeciążeni, że tak powiem, takim lataniem. Ale ci, co nie biegali, ci, co nie korzystali, to mogą zechcieć skorzystać. Dobra, teraz poczekajcie, ja sobie te karty zbiorę. Zbierzemy sobie to i przelecimy teraz drugi rząd, oczywiście zaczynając od wagi, tak? Karty są, także luz, nie będziemy tego już tasować, bo ja wiem, że to zawsze długo trwa i już nie chciałabym Was tutaj tym zamęczać.
No i lecimy, kochani, z wagą. Jeżeli chodzi o wagę, waga coś zostawia. Zostawia w tyle, ma już tego dosyć. Ma dosyć, słuchajcie, opcji, powiedziałabym, pomagania komuś, albo też, słuchajcie, wiecznego stania w gotowości do tego, żeby tylko dawać, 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 ale nie dostawać nic w zamian. To znaczy, no ja tak to po prostu widzę. Jesteście kimś, kto w pewien sposób być może coś rozważa. Karta zresztą wasza, tak? Typowo karta wagi się nam tu też tutaj pokazała, moi drodzy, a więc takiej sytuacji, w której rozważam w tym momencie wszystkie za i przeciw. Chcielibyście jakiejś równowagi w dawaniu i braniu, ale ja mam takie poczucie, że wy jakbyście, kochani, uzmysłowili sobie, że tak naprawdę to jesteście tylko osobami dającymi. Nie wiem komu i nie wiem co, ale tak to troszeczkę wygląda. I zostawiacie, kochani, coś za sobą definitywnie. To, co tutaj jest, wam nie wystarcza. Macie takie poczucie, że nie ma tu równowagi, nie ma tutaj stabilności, nie ma tutaj odwzajemnienia czegoś. I waga w pewien sposób patrzy na to wszystko i mówi, nie no, tutaj jest połowiczne coś, tutaj nie ma tego szczęścia, nie ma tego polotu, kochani, i gdzieś tutaj waga będzie chyba rozważała, nawet ta karta definitywnie o tym mówi, bo mamy kartę wagi w łapie. Rozważała sytuację, czy czegoś nie zostawić, bo nie widzi równowagi w swoim własnym życiu, bo nie widzi odwzajemnienia czegoś w swoim życiu. Alternatywnie może też tak być, że wy tutaj jesteście w jakimś takim poczuciu pomagania, wspierania, dawania, bycia, ale coś w tym tygodniu, moi drodzy, może od was odejść, albo oczywiście ktoś jakby rozważy tą decyzję wobec wagi. Nie wiem, kochani, czy to jest wasza energia, czy czyjaś, ale jest tutaj proces odejścia. Być może od pomagania, być może oddawania, albo też po prostu uzmysłowienia sobie, że nie ma równowagi w waszym życiu, być może w czymś albo w jakiejś relacji i pora zastanowić się nad tym, czy tego w cholerę nie zostawić. Jeśli chodzi o skorpiona, kochani, u skorpiona jest sytuacja bardzo grubego, ale mocno grubego rozmyślania i rozważania nad sytuacją, czy z czymś nie ruszyć do przodu, albo po prostu nie wykonać jakiegoś ruchu, tak? Jakiegoś ruchu, żeby tutaj nie było zastoju. Wy coś głęboko rozważacie, głęboko myślicie, głęboko myślicie nad jakąś strategią, moi drodzy. Być może macie do czynienia z inną jakąś osobą, która nie da sobie, kochani, w kaszę nadmuchać. I gdzieś tutaj, kochani, wieje, bym powiedziała, jakąś taką sytuacją rozważań głębokich, albo waszych własnych, albo z kimś. Być może z jakąś, słuchajcie, babką, która Stabilnie stoi na nogach, wie czego chce i z nią trzeba tutaj pewne tematy przedyskutować o tym, żeby ruszyło coś do przodu. Karta Rydwanu mówi o tym, że jeżeli myślisz, to wprowadź to w czyn, tak? Żeby to się nie skończyło tylko na myśleniu albo tylko na jakichś tam, powiedzmy, słuchajcie, rozważaniach. Sorki, akurat miałam telefon, ale moi drodzy, tak jak powiedziałam, myślimy nad czymś, obmyślamy jakąś strategię i tu karta radzi bardziej, aby skorpion wprowadził to do obiegu, do ruchu, do czynu, żeby nie stał w miejscu, żeby tylko nie skupiał się na samym myśleniu, tylko żeby wprowadził to w tym tygodniu w czyn, moi drodzy. Jeśli chodzi o strzelca, moi drodzy, strzelec rusza z czymś naprzód. Karta wiodąca pokazuje na opcję ruszaj i w pewien sposób realizuj to, co chcesz zbudować. Moi drodzy, nie wiem, co strzelcy będą budowały, ale ewidentnie pokazuje się sytuacja współpracy, rozwoju, planowania, budowania, moi drodzy. Tutaj no, tego typu klimaty się właśnie nam, kochani, jakby no, pokazują, tak? Bo trójka monetowa mówi o tym, ja chcę coś zbudować, ja chcę coś rozwijać, ja chcę wejść w coś być może nowego, bo trójka monet bardzo często też pokazuje nowe projekty, nowe jakieś, powiedzmy, no, przedsięwzięcia, gdzie tutaj wspólnie razem strzelec plus ktoś chcą coś zrealizować, coś, kochani, zbudować, coś stworzyć, tak? I tutaj ta budowa jest. I moi drodzy, strzelec tak jakby w tym tygodniu, kochani, nabiera rozpędu. Coś rusza nagle z kopyta do przodu, moi drodzy, i tutaj jest ruch w interesie. Jest taka sytuacja, że strzelec już nie stoi w miejscu, tylko strzelec wprowadza to w czyn, tak? Więc moi drodzy, no tutaj w tej chwili w kartach ewidentnie pokazuje się sytuacja idź naprzód. Jeśli chodzi o koziorożca, moi drodzy, u koziorożca jest tego typu sytuacja, że jeżeli koziorożec dotychczas nie wiedział i nie potrafił podjąć jakiejś decyzji, to ją podejmuje. Podejmuje i, moi drodzy, zyskuje z tego tytułu. Uznajecie, że jeżeli podejmiecie tą decyzję w pewien sposób, ściągniecie sobie tą opaskę z oczu, nie będziecie się już wahali w podjęciu jakiejś decyzji, to karty sugerują, że robiąc tego typu, słuchajcie, ruch, zyskujecie, jakbyście zyskały bezpieczeństwo, stabilizację, pewność, w pewien sposób ugruntowanie, jakby taką sytuację, w której wyczujecie, że podjęłyście dobrą decyzję. Tutaj jest naprawdę bardzo dobry czas w tym tygodniu, jeżeli ktoś musi coś zadecydować, jakieś decyzje podjąć, jest to bardzo dobry czas, aby te decyzje podjąć i się już nie wahać. Jeżeli czekacie za czyjąś decyzją, to w tym tygodniu koziorożce się doczekacie.
Jeśli chodzi o wodnika, u wodnika, moi drodzy, jest sytuacja, macie kupę niejasności w głowie, jeżeli chodzi o waszą własną rodzinę albo o wasze własne finanse. Możecie czegoś się bać, możecie czegoś się, kochani, w tym tygodniu lękać, możecie mieć niepewność, co dalej. Macie pełno niejasności w głowie, czy ja bym powiedziała w ten sposób, jakby wodnik stanął w miejscu i powiedział tak, ja nie wiem, co mam zrobić, jeżeli chodzi o moje finanse, ja nie wiem, co mam zrobić, jeżeli chodzi o mój rozwój, o moją pracę i o moją rodzinę. Bo to jest, słuchajcie, karta stabilnej rodziny albo ogólnie rodziny, tak jak powiedziałam, albo jakichś planów, albo jakichś inwestycji i jest ta niepewność, są te obawy, jest ten niepokój i bardzo dużo niejasności. No tak to, kochani, wygląda. Takiego niepewności jutra, niepewności tego, co wy macie na tym tle finansowo, zawodowo, pracowo, planowo, rodzinnym zrobić. I to może wam, kochani, w tym tygodniu dosyć mocno doskwierać. No. Może też tak być, że są jakieś sekrety, są jakieś tajemnice, które wy chcecie zachować przed rodziną, albo ktoś z rodziny o czymś wam nie mówi. I wy nie macie tej wiedzy tutaj, moi drodzy. Coś jest ukryte po prostu, bo księżyc bardzo często też pokazuje pewne sprawy, które trzeba ukryć, chcecie ukryć, albo ktoś ukrywa przed wami. No, taki tydzień. I moi drodzy, albo to, że wy nie wiecie, co zrobić, tak? Nie wiem, co mam zrobić, mam po prostu pustą głowę, zacienioną głowę, nie umiem tutaj wybrnąć z jakichś sytuacji. To też może być tego typu, kochani, przekaz. A jeżeli chodzi o rybki, moi drodzy, odwrotnie. Macie kartę, moi drodzy, klarowności, bym powiedziała, albo planowania czegoś. Być może w relacjach stałych, być może w relacjach małżeńskich pokazuje się karta kapłana, albo też tudzież macie bardzo dobrego przewodnika, bardzo mądrą, słuchajcie, taką powiedziałabym, no dosyć życiową osobę, doświadczoną przy sobie, która w pewien sposób wam nakreśli jakiś temat, da wam jakiś pomysł do głowy, kochani, który będzie na tyle dobry, że wy za tym pomysłem będziecie pięknie podążali. Mam takie wrażenie, kochani, bo as mieczy, on w pewien sposób pokazuje jakąś prawdę, odcina jakieś pewne rzeczy, które są niewłaściwe dla was, ale jednocześnie też jest kartą mówiącą o tym, że wam przejrzyście przychodzi coś do głowy i możecie coś zaplanować. I to będzie dla was dobre, ale to też może być poprzedzone jakąś rozmową z kimś, kto bardzo skutecznie wam coś wyjaśni albo podpowie, albo da wam jakiś rzutki pomysł do głowy. Taki, który podchwycicie i będziecie chcieli za tym, moje drogie rybki, podążać. W tym tygodniu oczywiście. Skarby, tyle ode mnie. Czekam za waszymi cudownymi komentarzami i gorąco, gorąco wszystkich ściskam, pozdrawiam i przesyłam buziaki. Życzę wam przecudownego, kochani, tygodnia. Buziak.